Dziś spotkaliśmy się w firmie Marelli w Sosnowcu na LeanLab. Organizujemy tego typu spotkania systematycznie, dlatego że zależy nam na tym, aby ludzie, którzy zajmują się praktycznie Lean Management, mieli okazję do tego, żeby wymienić się wiedzą i doświadczeniami. Dzisiaj było mnóstwo ciekawych rzeczy. Fantastyczni prelegenci, którzy nie przedstawiali swoich firm sprzedażowo-marketingowo, tylko mówili, jak ta firma działa, jak się zmienia, jak elementy Lean wpływają na to, jak pracują ze sobą i współpracują pracownicy. To było super, super ważne. Na spotkaniu poruszaliśmy różnego rodzaju tematy, od kwestii organizacji produkcji, planowania, tego, czy Lean działa, czy nie działa, i to było wartością. Natomiast ciekawym spostrzeżeniem było to, że Lean działa niezależnie od branży. Mieliśmy okazję wysłuchać prelekcji, które opowiadają historię różnych branż i okazuje się, że Lean to podejście uniwersalne, które można zastosować wszędzie. Pod warunkiem, że się wie, jak rozpocząć te działania, tak żeby miały sens. To, na co ja zwróciłem szczególną uwagę, to były pytania naszych zaproszonych gości oraz osób, które uczestniczyły w Lean Labie. To były pytania o konkrety, o porady, to była naprawdę wymiana wiedzy i o to nam w LeanLab chodzi. Serdecznie zapraszamy na kolejne wydarzenia.